To jest największe natężenie ruchu ze wszystkich dróg wojewódzkich w naszym regionie. Ponad siedemnaście tysięcy pojazdów na dobę przejeżdża tym odcinkiem od centrum Krapkowic do skrzyżowania. Tutaj od ronda do w stronę Steblowa oczywiście nieco mniej. Natomiast to nie zmienia faktu, że to natężenie jest tak duże, że ta droga musi być trochę, w, może nie w innej technologii, ale, ale w, z dużo większym zaangażowanych środków finansowych, no i wykonawczych zrealizowana tak, aby posłużyła na kolejne co najmniej dziesięć lat. Oddajemy dzisiaj kompleksowo zmodernizowany odcinek kilometra, bardzo istotny ze względu na mieszkańców, ale również na otoczenie bardzo bliskie i sąsiedzkie biznesu tutaj, który się dość dynamicznie rozwija.
Droga bardzo y, uczęszczana y, dla mieszkańców, dla ruchu turystycznego, ale również dla ruchu przede wszystkim związanego z przemysłem. Bardzo cieszę się, że mamy tutaj również ścieżkę rowerową. To wszystko sprawia, że ruch w tym miejscu jest sprawny, ale i bezpieczny dla mieszkańców i wszystkich, którzy z tego miejsca korzystają.
Jesteśmy przed Steblowem, kolejny etap przebudowy drogi wojewódzkiej w kierunku Mosznej. W gminie Krapkowice dzieje się, mamy tutaj zadania realizowane już przez Zarząd Województwa Opolskiego, droga na Kórnicę, Ściborowice, także przygotowana dokumentacja do węzła autostradowego Dąbrówka. Bardzo dużo zmian, polepszenie jakości dróg, także dużo oczekiwania, ale jesteśmy w sercu województwa opolskiego, duże natężenie samochodów. My jako gmina Krapkowice przygotowujemy się do budowy nowego mostu.
Na tym odcinku, który udało się nam w tej chwili wyremontować, mieliśmy nawierzchnię jeszcze starego typu, która nie miała właściwej nośności, właściwej konstrukcji podbudowy. Odcinek był wykonany na dość znacznej głębokości, bo zrealizowaliśmy wszystkie warstwy konstrukcji, łącznie ze stabilizacją, która została wzmocniona dodatkowo w tym pakiecie jeszcze siatkami tutaj z geosyntetyków. Także tak naprawdę pełne korytowanie drogi. Chcieliśmy uzyskać tutaj właściwą nośność z uwagi na to, że mamy tu zakłady, duże firmy transportowe, gdzie tych, tych transportów ciężkich jest dosyć sporo. Dlatego przyłożyliśmy tutaj szczególną uwagę do tego odcinka, aby to wszystko, czego no nie widać w tej chwili, to co jest w ziemi, było wykonane solidnie i tutaj z należytą właśnie starannością o, o te właściwe parametry. No, pamiętajmy, że droga łączy się z tymi odcinkami czterysta dziewięć, które w zeszłych latach realizowaliśmy na ulicy Prudnickiej w centrum Krapkowic. Droga ma też znaczące natężenie ruchu, bo siedemnaście tysięcy pojazdów na dobę to, to plasuje drogę czterysta dziewięć tutaj w czołówce rankingu naszych, naszych dróg na sieci dróg wojewódzkich pod względem e, natężenia ruchu.